Helena od zawsze ceniła spokój w swoim domu. Po latach pracy i samotnych wieczorów wypełnionych książkami, ogródkiem i drobnymi przyjemnościami, w jej życiu pojawił się Tomasz, jej jedyny syn. Wychowywała go z miłością i dyscypliną, zawsze chcąc dla niego najlepszego, a teraz jego szczęście zależało od tego, kogo wybrał sobie na partnerkę. Kiedy Ewa pojawiła się w drzwiach ich domu, Helena starała się być uprzejma. Ewa była młoda, elegancka, uśmiechnięta, wyglądała idealnie na zdjęciach ślubnych i podczas pierwszej wizyty w domu teściowej. Helena witała ją ciepłym uściskiem i delikatnym uśmiechem, gotowa otworzyć swoje serce i przyjąć ją do rodziny. Jednak od pierwszych chwil w powietrzu wisiało coś niewidocznego, coś, czego Helena nie potrafiła od razu nazwać. Ewa sprawiała wrażenie uprzejmej, ale w jej spojrzeniu kryła się chłodna kalkulacja. Każdy jej ruch był wyważony, każdy gest przemyślany. Helena zauważyła drobne napięcia, kiedy podawała Tomaszowi herbatę, Ewa wchodziła do kuchni nieproszona, kiedy Helena chciała pomóc przy przygotowywaniu obiadu, Ewa podawała instrukcje, które sugerowały, że zna się lepiej na wszystkim. Helena próbowała ignorować drobne złośliwości. Myślała, że młoda synowa po prostu stara się pokazać swoją wartość w nowym domu i że te małe tarcia znikną po pewnym czasie. Ale z każdym dniem subtelne komentarze Ewy stawały się coraz bardziej przenikliwe. Czasami mówiła coś, co wyglądało na żart, a jednak w kontekście brzmiało jak ukryta krytyka. Oceniała sposób, w jaki Helena dbała o dom, układała naczynia, rozmieszczała kwiaty w salonie. Helena czuła, że powinna zachować spokój, a jednak serce podpowiadało jej, że coś jest nie tak. Tomasz wydawał się nie dostrzegać tych drobnych sygnałów. W jego oczach Ewa była tylko uroczą, miłą dziewczyną, która dba o niego i o dom. Helena wiedziała jednak, że w tych miłych słowach i uśmiechach kryje się coś więcej, coś, co może zagrażać temu, co budowała przez całe życie. Wieczorem, kiedy dom pogrążył się w ciszy, Helena siedziała sama w salonie, obserwując Ewa, która rozpakowywała swoje rzeczy w sypialni Tomasza. Młoda kobieta uśmiechała się do siebie, jakby triumfowała w milczącej grze, której reguły były znane tylko jej. Helena poczuła zimny dreszcz niepokoju. Wiedziała, że nadchodzące tygodnie i miesiące nie będą takie same jak wszystkie poprzednie. Coś w tej młodej synowej wydawało się niebezpiecznie sprytne, a Helena po raz pierwszy od dawna poczuła, że jej spokojne życie może wkrótce zostać wywrócone do góry nogami.
Po kilku tygodniach wspólnego mieszkania napięcie w domu zaczęło narastać. Helena zauważyła, że Ewa zmieniała drobne rzeczy w domu bez pytania, przesuwała ulubione kubki, wymieniała książki w półkach, które Helena starannie ustawiła. Każdy ruch synowej wydawał się nieprzypadkowy, jakby była wnikliwym obserwatorem, który planował każdy detal, by wprowadzić chaos w spokojny rytm życia Heleny. Podczas obiadu Ewa zaczęła krytykować sposób, w jaki Helena przygotowywała posiłki. Może spróbujesz inaczej doprawić zupę? Mówiła tonem uprzejmego doradcy, ale Helena poczuła w tym sarkazm. Tomasz uśmiechał się, nie dostrzegając napięcia, które rosło z każdym słowem. Helena poczuła gniew wymieszany z niepokojem. Wieczorem Ewa wyciągnęła z szafy swój plan tygodnia, który dokładnie obejmował każdy posiłek, porę sprzątania i czas spędzony z Tomaszem. Może wprowadzimy małe zmiany w harmonogramie, powiedziała, patrząc na Helenę z wyższością. Helena zmarszczyła brwi, czując, że jej przestrzeń i rutyna są podważane krok po kroku. Pewnego popołudnia Helena znalazła w kuchni potłuczone talerze, które Ewa przypadkowo zbiła podczas przygotowywania deseru. To było subtelne, ledwo zauważalne, ale dla Heleny to był sygnał, młoda synowa nie zamierzała ułatwiać jej życia. Helena zaczęła myśleć o tym, że Ewa obserwuje każdy jej ruch, jakby planowała jej upadek w cichym teatrze codzienności. Helena czuła mieszankę gniewu i strachu. Dom, który dotąd był miejscem spokoju, zamienił się w pole walki, w której nikt nie mówił otwarcie, co naprawdę myśli. A Ewa? Jej uśmiechy i uprzejme słowa były bronią w ukrytej wojnie, którą Helena dopiero zaczynała dostrzegać. Dni mijały, a Ewa zaczęła wprowadzać coraz subtelniejsze działania. Helena odkryła, że niektóre leki zostały przesunięte, a ulubione przybory kuchenne były często niedostępne lub ukryte. Każda próba rozmowy kończyła się usprawiedliwieniem Ewy, to przypadek, naprawdę nie wiem, jak to się stało, mówiła, patrząc na Helenę z niewinnym uśmiechem. Helena zaczęła dokumentować te drobne incydenty, notowała, co znikało lub psuło się w domu. Czuła, że musi zebrać dowody, bo Tomasz zbyt często po prostu wierzył Ewie, która udawała troskliwą żonę i opiekunkę. Pewnego wieczora Helena znalazła list, który Ewa przypadkowo zostawiła na stole. Były w nim drobne sugestie, jak przypadkowo pogorszyć sytuację w domu, tak aby Helena wyglądała na niezdarną i nieprzydatną. To był moment, w którym Helena po raz pierwszy poczuła prawdziwy strach i determinację. Wiedziała, że Ewa ma ukryty plan.
Dom, który kiedyś był dla Heleny oazą spokoju, teraz przypominał pole cichej wojny. Każdy kąt, każdy mebel wydawał się świadkiem drobnych manipulacji, które Ewa wprowadzała w ciągu tygodni. Helena poczuła, że nie może już dłużej ignorować przeczucia, które rosło w niej od pierwszego dnia, gdy młoda synowa wkroczyła do ich życia. Pewnego popołudnia, gdy Ewa była zajęta sprzątaniem w salonie, Helena postanowiła przejrzeć szuflady w kuchni. Nie szukała niczego konkretnego, chciała jedynie upewnić się, że przypadki znikających przedmiotów i potłuczonych naczyń były tylko niefortunnymi zbiegami okoliczności. Ale jej ręce natrafiły na mały notatnik schowany za pudełkiem z przyprawami. Notatnik był oprawiony w miękką, sztuczną skórę, a w środku zapisane drobnym, regularnym pismem były szczegółowe plany Ewy. Helena zaczęła czytać. W notatkach znajdowały się codzienne obserwacje zachowań Heleny, drobne sugestie dotyczące przypadkowego psucia obiadu, mieszania leków, przestawiania mebli tak, by teściowa wydawała się niezdarna w oczach Tomasza. Każdy wpis był precyzyjny, chłodny, a przede wszystkim bezwzględny. Helena poczuła w sercu ciężar, jej przeczucia były prawdziwe. Przyglądała się zapisom, w których Ewa opisywała, jak wywołać drobne wypadki w domu, tak by wyglądały naturalnie. Każda strona notatnika wydawała się być dowodem na to, że młoda synowa traktowała Helenę jako przeszkodę w zdobyciu pełnej kontroli nad życiem Tomasza. Helena czuła mieszankę szoku, gniewu i smutku. Wiedziała, że musi działać, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Jednocześnie w jej głowie pojawiło się pytanie, jak długo Tomasz nie zauważył tych subtelnych manipulacji. Czy naprawdę wierzył w niewinność Ewy, czy po prostu nie chciał dostrzegać problemu? Helena wiedziała, że teraz czas na działania przemyślane, a nie impulsywne. Przez resztę dnia obserwowała Ewę z dystansu. Każdy uśmiech, każde słowo, wszystko nabrało nowego znaczenia. Helena zaczęła robić zdjęcia, notować zdarzenia, a nawet nagrywać krótkie rozmowy, aby zebrać dowody na działania Ewy. Wiedziała, że kiedy nadejdzie właściwy moment, będzie musiała pokazać Tomaszowi prawdziwe oblicze żony. Wieczorem Helena usiadła przy oknie, patrząc w ciemniejący ogród. Noc była cicha, a światło księżyca odbijało się od liści. Wiedziała jedno, od tego momentu nic nie będzie takie samo.
Ewa nie była już tylko młodą, atrakcyjną kobietą w ich domu. Stała się zagrożeniem, które trzeba było powstrzymać, zanim wyrządzi większą krzywdę. Helena czuła, że nie może dłużej pozostawać bierna. Od momentu, gdy odkryła notatnik Ewy, każdy dzień w domu stawał się dla niej testem cierpliwości i spostrzegawczości. Zamiast reagować impulsywnie, zaczęła uważnie dokumentować każdy ruch synowej, każdą jej próbę manipulacji, każde słowo pełne podstępu. Początkowo były to drobne rzeczy, przesunięte naczynia, potłuczone talerze, zmienione ustawienie książek. Helena robiła zdjęcia, notowała szczegóły i godziny zdarzeń, starając się zachować całkowitą dyskrecję. Wiedziała, że Tomasz nie zauważy żadnej z tych drobnych manipulacji, a bez dowodów nawet on mógłby uznać jej obawy za przewrażliwienie. Z czasem dokumentacja stawała się bardziej szczegółowa. Helena zaczęła nagrywać rozmowy, w których Ewa, udając troskę i niewinność, dawała subtelne sugestie mające na celu wywołanie wrażenia, że teściowa jest niekompetentna. Każde słowo Ewy, choć wymuskane i grzeczne, miało ukryty cel. Helena czuła w sercu mieszankę strachu i determinacji, wiedziała, że musi przygotować się do konfrontacji, a dowody muszą być niepodważalne. Pewnego popołudnia Helena znalazła w torebce Ewy notatkę, która jasno wskazywała, że młoda kobieta planowała doprowadzić do poważnego wypadku, który mogłaby przypisać przypadkowi. Serce Heleny zamarło. Wiedziała, że sytuacja jest poważna i nie ma już miejsca na ignorowanie lub nadzieję, że młoda synowa się zmieni. Jednocześnie Helena starała się zachować spokój przy Tomaszu. Nie chciała wywołać w nim podejrzeń wobec siebie, a jednocześnie potrzebowała, by zobaczył prawdę o Ewie w odpowiednim momencie. Każdy dzień stawał się więc balansowaniem między zwyczajnym życiem domowym a subtelną wojną o bezpieczeństwo i prawdę. W międzyczasie Helena zaczęła planować kolejne kroki. Wiedziała, że potrzebuje świadków lub innych form potwierdzenia działań Ewy, może przyjaciela rodziny lub sąsiada, który zauważyłby nietypowe zachowania synowej. Czuła, że zgromadzenie dowodów to jedyna droga, aby chronić siebie i swojego syna przed konsekwencjami działań młodej kobiety. Wieczorem, kiedy dom pogrążył się w ciszy, Helena siedziała przy biurku, przeglądając zdjęcia, nagrania i notatki. Wiedziała, że jej spokój jest złudny, każdy kolejny dzień w domu z Ewą mógł przynieść coś nowego, jeszcze bardziej niebezpiecznego. Ale była też pewna jednej rzeczy, teraz ma w ręku narzędzia, które pozwolą jej ujawnić prawdę i w końcu ochronić siebie przed tą subtelną, perfidną manipulacją.
Helena spojrzała na ciepłe światło lampki na stole, biorąc głęboki oddech. Czuła w sobie siłę i determinację. Wiedziała, że nadchodzi moment, w którym wszystko się wyjaśni i że musi być przygotowana, by stawić czoła Ewie, zanim będzie za późno. Dom od dawna nie był miejscem spokoju. Każdy zakamarek przypominał Helenie o manipulacjach Ewy, subtelnych działaniach, które mogły doprowadzić do poważnego wypadku. Helena, przygotowana, wiedziała, że nadszedł moment, aby wszystko ujawnić Tomaszowi i zakończyć tę cichą wojnę. Pewnego popołudnia, podczas rodzinnego obiadu, Ewa postanowiła wywołać kolejny incydent. Podczas przygotowywania deseru podstępnie postawiła gorący dzbanek z kawą zbyt blisko stołu, tak aby Helena się o niego potknęła. Tomasz, jak zwykle nieświadomy, zajmował się rozmową z Ewa, a Helena poczuła w brzuchu zimny dreszcz. Jednak tym razem była przygotowana. Zgromadzone dowody, zdjęcia, notatki i nagrania dawały jej pewność. Helena spokojnie złapała dzbanek, unikając wypadku, a w tym samym momencie pokazała Tomaszowi notatki Ewy, ujawniając wszystkie wcześniejsze incydenty. Tomasz był w szoku. Nie mógł uwierzyć, że kobieta, którą poślubił i którą uważał za troskliwą, planowała manipulację i zagrażała bezpieczeństwu jego matki. Widok dowodów, w połączeniu z obserwacjami Heleny, był niepodważalny. Jego twarz zmieniała się z niedowierzania w gniew i ból. Ewa, początkowo próbująca zachować zimną maskę, zaczęła panikować. Jej uśmiech zniknął, a zimne spojrzenie ustąpiło miejsca strachowi i frustracji. Tomasz patrzył na nią z mieszanką niedowierzania i rozczarowania, a Helena, choć zdenerwowana, poczuła ulgę. Konfrontacja trwała kilka minut, które wydawały się godzinami. Ewa próbowała tłumaczyć swoje działania, usprawiedliwiać swoje drobne sabotaże i manipulacje, ale dowody były niepodważalne. Każdy krok, każda próba wykręcenia się kończyła się jeszcze większym potwierdzeniem jej winy. W końcu Tomasz, widząc całą prawdę, nie miał już wątpliwości. Jego decyzja była szybka i stanowcza, Ewa musiała natychmiast opuścić dom. Helena, choć wciąż wstrząśnięta, poczuła, że odzyskała kontrolę nad własnym życiem i bezpieczeństwo. W tym momencie w domu zapanowała cisza głęboka, wymowna i pełna emocji. Każdy wiedział, że coś się zmieniło na zawsze. Helena spojrzała na Tomasza i wiedziała, że ich relacja została wystawiona na próbę, ale dzięki temu testowi okazała się silniejsza. Ewa wyprowadziła się z domu, pozostawiając za sobą ciszę, która początkowo była niemal nie do zniesienia.
Helena wciąż czuła resztki napięcia, które towarzyszyły jej w każdej chwili spędzonej w domu, ale teraz przynajmniej mogła oddychać swobodnie. Tomasz był przy niej, jednak jego twarz zdradzała niepokój i poczucie winy, żal, że nie dostrzegł wcześniej niebezpieczeństwa, i gniew, że zaufał kobiecie, która chciała skrzywdzić jego matkę. Pierwsze dni po wyprowadzce Ewy były pełne rozmów między Heleną i Tomaszem. Helena opowiadała o swoich obawach, tłumaczyła, jak od dawna czuła, że Ewa działa z premedytacją. Tomasz słuchał w milczeniu, czasami ocierając oczy z żalu. Wspólnie zaczęli analizować każdy moment, w którym młoda kobieta manipulowała sytuacją w domu, i odkrywali coraz więcej subtelnych działań, które wcześniej umykały jego uwadze. Helena zaczęła powoli odbudowywać poczucie bezpieczeństwa w swoim domu. Codzienne rytuały, które przez miesiące były zakłócane przez subtelne sabotaże Ewy, znów stały się naturalne. Poranna herbata, rozmowy przy kuchennym stole, wieczory w ogrodzie, wszystko wracało do równowagi. Jednak Helena wiedziała, że cień wydarzeń pozostanie w jej pamięci na zawsze. Tomasz starał się naprawić więź z matką, zrozumieć, jak mógł być tak ślepy na działania Ewy. Zaczęli spędzać więcej czasu razem, wspólnie planując drobne zmiany w domu, które miały przywrócić poczucie kontroli i bezpieczeństwa. Helena była ostrożna, ale czuła, że powoli odzyskuje pewność siebie i swoją przestrzeń. Jednak mimo spokoju, który wrócił do domu, w sercu Heleny pozostało coś niepokojącego. Wiedziała, że bliscy mogą skrywać intencje, których nigdy by się nie spodziewała. Każdy uśmiech, każde słowo, wszystko nabrało znaczenia, które wcześniej umykało jej uwadze. Czuła, że nauczyła się patrzeć na ludzi inaczej, z ostrożnością i doświadczeniem, które przyszło kosztem stresu i napięcia. Ewa pozostawiła po sobie pustkę, ale też przestrogę. Helena i Tomasz zdawali sobie sprawę, że czasem bliscy mogą stać się zagrożeniem, jeśli ich działania nie są zgodne z prawdziwymi wartościami rodziny. To doświadczenie zmieniło nie tylko dynamikę domu, ale też sposób, w jaki Helena patrzyła na relacje z innymi. Wieczorem, gdy cisza wypełniała dom, Helena siedziała przy oknie, patrząc na ogród. Księżyc odbijał się w tafli stawu, a światło lampy na stole oświetlało jej twarz. Czuła spokój, ale jednocześnie świadomość, że jej życie już nigdy nie będzie takie samo. Cień wydarzeń z przeszłości pozostawał w jej sercu stałe przypomnienie, że nawet wśród bliskich mogą kryć się intencje, które zagrażają spokoju i bezpieczeństwu.
Dom znów tętnił spokojem, który przez długi czas był nieobecny. Helena mogła wreszcie cieszyć się codziennym rytmem porannej herbaty przy kuchennym stole, wieczornych rozmów z Tomaszem i spacerów po ogrodzie, który przez ostatnie miesiące był świadkiem subtelnych wojen i napięć. Jednak doświadczenia z Ewą pozostawiły trwały ślad, którego Helena nie mogła zignorować. Każdy ruch, każdy gest i każde słowo stały się dla niej lekcją czujności. Helena nauczyła się, że pozory bywają zwodnicze i że uśmiech może skrywać intencje, których nigdy by się nie spodziewała. Tomasz był przy niej, wspierając ją, ale wiedziała, że część jego zaufania do ludzi musiała zostać odbudowana. Ewa odeszła, ale cień jej działań wciąż unosił się w domu. Helena przypominała sobie każdy drobny sabotaż, każde manipulacyjne słowo, każdy przypadkowy wypadek, który młoda synowa zaplanowała. Te wspomnienia były jak ciche echo, które przypominało, że życie nigdy nie jest w pełni przewidywalne, nawet wśród bliskich. Mimo tego Helena poczuła w sobie siłę, której wcześniej nie znała. Wiedziała, że przeszła przez próbę, która wystawiła ją na ciężką emocjonalną weryfikację. Każda noc spędzona w niepokoju, każdy moment strachu i gniewu, wszystko to ukształtowało ją na nowo. Teraz wiedziała, że potrafi stawić czoła zagrożeniu, nawet jeśli pochodzi ono od kogoś bliskiego. Tomasz, widząc przemianę matki, zaczął bardziej doceniać jej intuicję i doświadczenie. Zrozumiał, że bliskość i miłość nie zawsze oznaczają brak niebezpieczeństwa, czasem trzeba ufać własnym przeczuciom i obserwacjom, nawet jeśli konflikt jest niewygodny. Wspólnie zaczęli odbudowywać dom, który miał być miejscem bezpieczeństwa, miejsca, gdzie każdy kąt, każdy mebel i każda przestrzeń były wyrazem ich wspólnej troski i wzajemnego szacunku. Cisza, która nastała po wyprowadzce Ewy, była wypełniona nowym rodzajem spokoju. Nie była to beztroska, która panowała wcześniej, lecz spokój zdobyty ciężką lekcją i świadomością. Helena wiedziała, że cień przeszłości nigdy całkowicie nie zniknie, ale nauczyła się z nim żyć. W ostatni wieczór, siedząc przy oknie i patrząc na spokojny ogród, Helena poczuła, że odzyskała kontrolę nad swoim życiem. Tomasz siedział obok, trzymając ją za rękę, a ich spojrzenia spotkały się w milczącym porozumieniu. Dom był ich wspólnym miejscem, a przeszłość, choć wciąż obecna w pamięci, nie miała już mocy niszczenia ich codzienności.
W głębi serca Helena wiedziała jedno: życie wśród bliskich może być pełne niespodzianek, nie zawsze przyjemnych, czasem wręcz niebezpiecznych. Ale siła, determinacja i czujność pozwalały przetrwać każdy kryzys. I choć cień po Ewie pozostawał, był teraz symbolem przetrwania, odwagi i nauki, która uczyniła Helenę silniejszą, a dom bezpiecznym miejscem na nowo. Czy w waszym życiu zdarzyło się spotkać osobę, która wyglądała na miłą, a w rzeczywistości chciała manipulować i kontrolować sytuację? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach.